Drip when I flip out the building. I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready to take on the world. You can't stop me now.
Cześć, siemanko, także lecimy z kolejnym odcinkiem Miles Morales i zrobimy sobie dzisiaj misję główną, czyli wątek fabularny. Nazywa się ona Zanim opadnie kurtyna, także lecimy sobie z tym. A co do poprzedniego odcinka, to wszystko wydaje mi się, że jest ok. To znaczy przynajmniej dobrze się nagrało. Jedynie podczas gry coś się działo, nie wiem co, ale miałem taki mały pokaz slajdów, no trudno. Najważniejsze, że jest ok. Nie straciłem odcineczka.
Miałeś rację, Ganke.
Dobrze.
Underground jest wszędzie.
Mało to undergroundowe.
Popracuj nad tym. Jest pod napięciem.
No właśnie. Wow, wow, wow.
Nie mały.
Chyba bolało.
Kostium mówi, że to było 300 kilojuli. Dla ciebie to tylko au?
Dobrodziejstwa bioelektryczności. Energia nie może pochodzić tylko stąd.
No, tam już widzimy snajpera. Trzeba będzie go ściągnąć. I to dość tych snajperów
Widzisz źródło energii?
Kilka.
tutaj jest.
Pewnie te kable mnie doprowadzą.
Ulala.
Ta bariera pod napięciem to cud techniki.
Poczekajcie, kabelki tak.
Może zrobili się nerwowi potem, jak ktoś dostał się do Fisk Tower.
Hu, hu, hu. Gdzie on idzie?
Ciekawe kto.
Okej, dobrze. Może zdejmiemy sobie snajpera. Bo on tutaj będzie na pewno nam przeszkadzał, a nie chciałem dostać od niego lampy. No to papa, kolego.
Niespodzianka, co?
Jest tutaj tych kabli trochę i jest w sumie dużo tutaj tych przeciwników. Będę musiał ich wszystkich tutaj sobie najpierw pościągać, a później będziemy sobie działać z tym. Po cichutku, powolutku i do celu. Pach. Mamy go.
Hej, chwila przerwy?
O, tam są kolejne cele, widzę. Tam jest kolejny, widzę, snajper. Cholera. I teraz tak, czy jak go ściągnę, czy oni mnie zauważą tutaj? Możliwe, że tak. Ale jestem w sumie niewidzialny.
Po tobie. Zamknąłem Fisk Tower, zamknę i to miejsce!
I po wszystkim? Aha, przyszli jednak do mnie. Kto tu jeszcze został? Kurde.
Okej.
Po nich! Teraz rozładować ten generator.
Rozładowujemy. Udało się, okej.
Dobra, rozładowany. Fajne uczucie. Teraz reszta.
No dobra, lecimy do góry. Ile tych celów tutaj jeszcze mamy? No, z tego co na mapie mi pokazuje, są 4. No, okej. No to działamy. Ile ich tutaj zostało? Czy oni są pode mną? A tam coś jest. Okej, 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 już widzę, już widzę. No to lecimy. Uhuhu, mamy tam snajperów. Tam mamy snajpera. Okej, ściągamy najpierw snajpera.
Ledwo trzymaliśmy się na powierzchni. Teraz jest lepiej.
Kurde. Niedobrze, niedobrze, zauważyli nas. Ale musimy sobie jakoś poradzić w tej sytuacji. Uhuhu, kolego. No, te miecze w sumie są naprawdę niebezpieczne, one nam dużo obrażeń zadają. Chociaż wydaje mi się, że ludzie z Roxxon są bardziej niebezpieczni. Tam jest nasz cel. No cześć. Kurde, a czemu go nie... Ach, niedobrze. Czyżby ktoś tu przyszedł? Nie ma tutaj nikogo. To rozładowujemy następne.
Powolutku, powolutku.
Powolutku. Do spania.
Masz dziś niefart. Wybacz.
I teraz tak, zobaczmy sobie, czy mamy tutaj jakiegoś snajpera. O, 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 o.
Jest ich tutaj troszeczkę. Haha, znikamy, papa. Pa. No właśnie.
Boisz się wyjść, pajęczaku?
Nie, nie boję się. Tego tutaj. Ile ich tutaj jeszcze zostało?
Mam coś dla ciebie!
I wykończenie. Bardzo ładnie. Został tu nam chyba jeszcze jeden. O, już po wszystkim. Dawaj, dawaj, dawaj tutaj, Spidermanie.
Jeszcze jeden.
Ha, czyli został jeszcze jeden na dole. Mamy tutaj dwóch snajperów. Czy mi się wydaje? Tak, tutaj mamy dwóch snajperów.
Trzymajcie się na powierzchni.
Niespodzianka, co?
Musimy go sobie szybko tu ściągnąć. Dobra, lecimy. Wykończenie? Oczywiście, że tak. O, cześć. Zostałeś ty jeszcze? Czy ktoś tutaj jeszcze nam został?
Już po undergroundzie, a zaraz będzie po generatorze.
Co my tutaj mamy? Dobra. Ostatni nam został generator.
Udało się.
Wyłączone.
Bariera wyłączona.
I gotowa do rozwalenia.
Hu, hu, hu.
To była droga do głównej sali.
I znaleźliśmy się w środku.
Zablokowana.
Ups, może są jakieś schody.
Ups.
Albo winda. Na przykład ta, jeśli ją podniosę.
O, tam coś mamy. Pewnie.
Hej, tak sobie myślę. A gdybyś tak wyjawił, Phin, kim jesteś?
Hej, Phin, dołączyłem do klubu dla ściemy i jestem tym gościem, który chce cię powstrzymać.
No.
Okej, trzeba to będzie dopracować.
No chyba teraz do góry musimy iść. Czemu on nie idzie? Czy tędy? A, tędy.
Wielki opancerzony silos, nieźle.
Co my tutaj mamy w ogóle? Co tu? Tutaj nie ma nikogo? Czy jest to po prostu jakaś pułapka na nas? No, zobaczmy sobie. To może być ciekawe. Wydaje mi się, że to będzie jakaś pułapka. Zawsze możemy zniknąć, tak? Na pewien czas.
Nagle mój sprzęt do grania wydaje się strasznie słaby.
Ta. Phin ma tu niezłą bazę Superłotra. Widzisz ten ogromny opancerzony zbiornik?
Wcale nie podejrzany. Myślisz, że jest w nim Nuform?
Mam takie przeczucie. Od tego zbiornika odchodzą kable.
No, zobaczmy sobie.
Ciekawe.
Tam coś jest. Czy to kolejny generator? A co my tutaj mamy?
Phin tworzy nową maskę? Tarczę? Jak tylko znajduje sposób na coś z jej sprzętu, wymyśla coś nowego.
Wygląda jak zbroja z maską. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj mamy ten generator. Uhu. Tam jest następny. Co tutaj jeszcze mamy?
Wynalazek Ricka. Krieger nie rozumie Nuformu na tyle, by stworzyć go więcej, ale Phin tak. Rozpisała jego reaktywność.
Aha.
To jeden. Czas zasilić resztę.
Ile ich tutaj jest?
To czemu mam powiedzieć Phin, że jestem Spider-Manem? Przecież mogłaby zareagować źle.
Zróbmy listę za i przeciw.
Oh.
Za. To twoja najlepsza przyjaciółka.
Przeciw to Tinkerer.
Za. Łatwiej jej to wyjaśnić, niż odstawić przed nią szopkę.
Przeciw drugi Spider-Man wyraził się jasno. Nikt nie może się dowiedzieć.
Ja się dowiedziałem. Może jeśli zrozumie, z kim walczy, przemyśli sobie to wszystko.
Może masz rację.
Tutaj jeszcze coś mamy. Zobaczmy sobie.
Phin tworzy przeciwko mnie nową broń.
Ho, ho, ho.
I kazała reszcie undergroundu mnie znaleźć.
Przeciwko mnie. No to super. O kurde. Czy ten generator... A nie.
Okej, są dwa. Oby zadziałało.
Co może pójść nie tak?
Powiedział kozak na odległość.
Tutaj coś mamy. A nie tak, nie tak, nie tak.
Nikogo nie ma. Mógłbym powęszyć.
No tak, ale...
Trzy z głowy. Jeszcze jeden.
Gdzie mamy następne? Tutaj coś widzę. Hola, hola. Czemu mi tutaj nie chce? No dobra, mamy pajęczynę. Uhuhu.
To ważne kable. Gdzie prowadzą?
A to bardzo dziwne. Tutaj jeszcze coś mamy. Czy ja sobie to już przejrzałem?
Phin karmi Roxxon fałszywymi informacjami, żeby nie wpadli na jej trop.
Chyba nie.
Dobra jest.
A co my tutaj w ogóle mamy? Co to jest? No nieźle.
Zasilenie generatorów włączy sprzęt Phin.
Aha. Okej, już rozumiemy.
Te zębatki można skleić.
No właśnie.
Tak. Droga wolna dla generatora.
Okej. Udało nam się chyba. O to chodziło. Teraz już wszystko wiemy.
Brzmi obiecująco. Muszę sprawdzić sobie komputer Phin. Dobra, co kombinujesz, Phin? Phin ładuje energię w swój Nuform. Destabilizuje go coś jak z moim jadem.
A twój jad wysadził most. To... Co? Ona chce wysadzić GM Theater?
Nie Gem Theater. Roxxon Plaza.
Zaraz, co? To jak mogłaby?
Jeszcze są zamknięci, więc nie byłoby ofiar. Ale nie mogę na to pozwolić.
O-o.
Zabieram Nuform.
O-o.
No dalej! No dalej! Nie, nie, nie!
Gdzieś tu jest. Rozdzielamy się.
No, tak jak myślałem.
Muszę rozgromić jej armię, a następnie zdobyć Nuform.
Tak teoretycznie.
Ale ich tutaj jest.
Co jeśli Phin ma rację i to najlepszy sposób na walkę z Roxxon?
Ulala.
Phin nie planuje wybicia kilku szyb. Chce wysadzić cały budynek w mojej dzielnicy. Jeśli któraś część planu zawiedzie, ucierpi wielu ludzi. Nie pozwolę jej zaryzykować.
Masz rację. Zabierzmy stąd ten Nuform.
Wiesz, że Beth jest chora po akcji na moście?
Jak Nuform wlezie do płuc, to po tobie.
I nie przeszkadza ci, że Tinkerer
Kurde, ile ich tutaj jest. I nie wiem, czy po prostu iść na wojnę z nimi, czy ich tutaj troszeczkę powyeliminować.
Padaj. Nie schowasz się przed nami, włamasie!
Już się schowałem.
Muszę uważać. Dajcie mi Nuform i o wszystkim zapomnimy.
Okej, idziemy na wojnę. Zawsze możemy się ukryć, jak będzie coś nie tak.
Nie zbliżaj się do tego, Spidermanie!
O kurde. A, dużo mi nie zabrał. Ale ten miecz jest naprawdę niebezpieczny, także papa. Nie mogę tutaj ryzykować.
Opuśćcie go, zanim dorwiemy się do Nuformu!
Świetne uczucie!
Kręciołek. I papatki. A, jeszcze żyje. No, raczej nie. Jeszcze? I koniec. O cholera. Następni?
Nawet Spider-Man sobie z tym nie poradzi.
A ten to kto? O kurde, tarczę ma. Okej. Spoko.
Ja ją rozwalam!
Dobrze, tak trzymaj!
Dobra, załatwimy tych mniejszych może. Nie wiem, ile tutaj ich przyszło. A, jeszcze...
Oberwał! Wykończmy go!
I do piachu.
Okej, to teraz Nuform.
Wszyscy? Wszyscy.
Okej.
Super.
Spoko. O nie!
Nie pozwolę na to!
No, niedobrze. Niedobrze.
Hej! Hej! Ej!
Serio?
Chcę tylko pogadać!
Superowo.
Tinkerer! Stój!
Żebyś mógł ukraść mój Nuform? Chyba oszalałeś!
Mam nadzieję, że mi nie ucieknie.
Hej, Ganki! Wpadłem na Phin!
Co się dzieje?
Zabrała Nuform! Właśnie gonię ją po Manhattanie!
A wiesz, jak ją zatrzymać?
No, staram się.
Najpierw złapię ją. Potem odezwę się później.
Teraz nie mam czasu.
O, ruchy, ruchy, ruchy!
Spadaj!
To sprawa między mną a Roxą!
Udało się? Nie, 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 bo mi ucieknie. Uch, udało się.
A może użyjemy słów?
A może przestaniesz się tak kleić?
Znowu ucieka?
Jeszcze się nie skończyła!
No to lecimy za nią.
Sytuacja jest ciężka.
Gdzie jesteś?
Stary, nie wiem. Omijam wybuchy. Przyda się nowa strategia.
Ja po prostu latam.
Zrobię, jak mówiłeś.
Powiesz prawdę?
Tak, jak tylko ją złapię. Tinkerer, muszę ci coś powiedzieć! Zwolnij!
Myślisz, że się nabiorę?
Chcesz to usłyszeć!
Udało się. Uch.
Na serio!
To był dobry unik.
Spadaj stąd, Spidermanie!
Dawaj, dawaj, dawaj tutaj.
O nie, o nie!
Ja pierdziu. Co tu się porobiło?
Oby statek był cały!
Powiedziałam ci, spadaj!
Kurde.
Musiała wymyślić kółka śmierci?
O cholera. Nieźle, nie? Ale jak to omijać?
Daj mi jeden powód, żeby cię nie zabić.
Moja mama by się zmartwiła.
<laughs>
Miles?
Możemy...
Nieźle, nie? Uciekła nam.
Mogło pójść lepiej. A, chyba złamała mi żebro. Albo trzy.
Hej, jak poszło z Phin?
No hej.
Kiepsko.
No kiepsko, kiepsko.
Wciąż jesteś u mnie?
Nie, już u siebie.
No, 13, 14 level.
Rodzice wracają w przyszłym tygodniu, więc sprzątam. Ale mogę wpaść.
Nie, spoko. Odezwę się. Co teraz?
Super. Teraz zobaczymy sobie tutaj kostiumy. Ogólnie co my tutaj mamy. Te modyfikacje przydałoby nam się tutaj odblokować. No, żetony aktywności. Czy ja mam 0? Poważnie? Gadżety. Faktycznie mam 0 tych żetonów aktywności. Przydałoby nam się tutaj troszeczkę rzeczy poodblokowywać. Zobaczymy, jak to będzie. Umiejętności przede wszystkim. Uj, w co by sobie tutaj zainwestować? No to jest małe pytanko. Umiejętności bojowe. Okej. To jest fajne. To chyba jest potrzebne raczej na Roxxon, tak? Chociaż nie wiem dokładnie. Nie jestem pewien. Kolekcje nam się tutaj jakieś odblokowały. Danikast.
Hej, wujku.
O, wujek Aaron.
Potrzebuję porady.
W jakiej kwestii?
No, w każdej. Jesteś wolny?
Mogę być. Daj mi chwilę, niedługo zadzwonię.
Dzięki. Do zobaczenia. Nie mam pojęcia, gdzie są Phin i Nuform.
No właśnie.
Zabiję trochę czasu przed spotkaniem z wujkiem.
No, muszę sobie porobić te aktywności, przestępstwa. O, akurat żetony można tutaj dostać. Czy nam się coś odblokowało? No, na razie nic. Mam nadzieję, że jakieś misje poboczne nam się też odblokują. Będziemy mogli sobie zrobić w następnym odcinku. A dzisiaj Wam dziękuję, także dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, hejka!